Witam Cię w kolejnym odcinku podcastu Sekrety Skutecznego Odchudzania. Jeżeli jesteś ciągle głodna, ciągle odczuwasz chęć na jedzenie, na podjadanie, masz napady głodu, wieczorne obżarstwo, to dzisiaj porozmawiamy o tym, co zrobić, aby zablokować apetyt, żeby łatwiej Ci było kontrolować apetyt. Poznasz siedem powodów, jakie są przyczyny właśnie dużego apetytu. Karol Pieczka z tej strony, witam Cię w kolejnym podcaście. Pozdrawiam Cię również z Polski, bo dzisiaj właśnie wylądowałem. Jestem aktualnie w Katowicach, tutaj kilka spraw muszę pozałatwiać, a później jeszcze nie wiem, gdzie mnie życie poniesie. No dobrze, przejdźmy do konkretów. Po pierwsze, jesz za mało. To pierwsza przyczyna dużego, wzmożonego apetytu. Bardzo często kobiety, które zaczynają odchudzanie, chcą jak najszybciej schudnąć i jak najszybciej pozbyć się brzucha, a to dla większości kobiet oznacza, że muszą wprowadzić duże restrykcje, duże ograniczenie, to znaczy jeść jak najmniej. Często się to mówi, prawda, żeby jeść jak najmniej, jak najwięcej się ruszać, to najszybciej schudniesz. Oczywiście źdźbło prawdy w tym jest, no bo faktycznie, jeżeli będziesz jadła osiemset do tysiąca kalorii dziennie, no to szybko będziesz chudła, bo będzie duży, głęboki deficyt energetyczny, który pomoże ci schudnąć. I cały czas utrzymując taki deficyt, będziesz bardzo szybko chudła, bo nie ma czegoś takiego, że organizm gromadzi tkankę tłuszczową, bo boi się, że będzie za mało kalorii, czy coś w tym stylu, jest taka teoria. Absolutnie to tak nie działa. Jednak takie podejście, tak duża restrykcja, tak duży deficyt po kilku tygodniach okazuje się zbyt dużą mordęgą i też wpływa negatywnie na gospodarkę hormonalną, więc apetyt wzrasta, coraz bardziej masz chęć na jedzenie, na słodycze, na podjadanie, no bo jest organizm niedożywiony. Sam deficyt w sobie już powoduje, że organizm jest niedożywiony, no bo jest niedobór kilokalorii, makroskładników czy mikroelementów również może tak być. A jeżeli długotrwale ten deficyt jest, no i jeszcze jest tak duży, na przykład minus pięćset, tysiąc kilokalorii, to znaczy już bardzo mało, no to szybciej do tych zaburzeń hormonalnych doprowadzisz i to spowoduje, że będziesz jadła więcej, że to będzie silniejsze od ciebie, bo tobą będą sterowały hormony i po prostu nie pozwolą ci zapomnieć o jedzeniu. Druga przyczyna dużego apetytu, chęci na podjadanie, to zbyt mała ilość białka w diecie. I oczywiście to nie musi być jakoś bardzo dużo białka, bo wystarczy, że w każdym posiłku będziesz pamiętała, aby na śniadanie, obiad czy kolację, albo również pomiędzy posiłkami była porcja białka. To oznacza jakieś dwadzieścia trzydzieści gramów białka. dwadzieścia gramów białka to jest na przykład sto gramów mięsa chudego, tak? Albo sto gramów nabiału. Więc jeżeli mamy dostarczyć trzydzieści gramów na posiłek, no to na przykład sto pięćdziesiąt gramów nabiału, sto pięćdziesiąt gramów mięsa. Możesz sobie sprawdzać na etykietach albo sprawdzić, które produkty mają dużą zawartość białka. Tak na szybko Ci powiem, że są to jajka, mięso, jaja, ryby, nabiał właśnie, rośliny strączkowe. Jeżeli tych produktów będziesz jadła więcej, to łatwiej będzie Ci kontrolować apetyt, no i też jest, też jest szereg korzyści z wyższej zawartości białka w diecie. Dobrze by było, gdyby tego białka dziennie było około jeden przecinek cztery do jeden przecinek sześć na każdy kilogram masy ciała. Na przykład ważysz sto kilogramów, no to sto czterdzieści gramów białka to jest już odpowiednia, duża, wysoka ilość właśnie białka, nadal bezpieczna dla zdrowia, a przyspieszy Twój metabolizm i ograniczy apetyt. Trzecia przyczyna, trzeci sposób, aby zablokować podjadanie, to przyczyną jest zbyt mała ilość błonnika w diecie. A co możesz zrobić? No, spożywać tego błonnika więcej. Choć nie zawsze więcej będzie najlepszym rozwiązaniem, bo za dużo błonnika to też negatywnie wpływa na wypróżnianie, na nasze jelita, na nasze zdrowie. Bezpieczna, dobra ilość błonnika to jest od dwudziestu pięciu do czterdziestu gramów dziennie i być może nic Ci to nie mówi, jednak w dziewięćdziesięciu pięciu procentach kobiety jedzą nadal za mało błonnika, więc sugeruję Ci sprawdzić, zrobić tak, żeby, żebyś jadła więcej błonnika. Gdzie tego błonnika jest dużo? No na przykład wybierać pieczywo pełnoziarniste z pełnego ziarna, nie te pszenne, a pełnoziarniste, bo ma więcej błonnika właśnie na sto gramów. Wybierać możesz również częściej warzywa, owoce, które również mają dużo błonnika w sobie, albo rośliny strączkowe, które nie tylko mają białko, ale również mają błonnik. Więc wybierając czy płatki owsiane, o kolejny pomysł, takie produkty z dużą ilością błonnika, wspierasz perystaltykę jelit, wspierasz mikrobiom i również bardziej się najesz, nasycisz po zjedzeniu danego posiłku, jeżeli w tym posiłku będzie właśnie porcja błonnika, jeśli jeszcze będzie porcja białka, no to idealnie, genialnie, bo takim posiłkiem najesz się bardzo i na długo, więc sugeruję Ci to zrobić. Pamiętaj również, żeby jeszcze porcja tłuszczy w tym posiłku była. Wiem, że to może być trochę skomplikowane, dlaczego, dlatego często ludzie wykupują sobie jadłospis gotowy, dietę, gdzie mają już te posiłki zbilansowane, bo każdy z tych składników, elementów jest ważny. I zarówno tłuszcze w posiłku są ważne, błonnik jest ważny, białko jest od-, na odpowiedniej ilości ważne i węglowodany też warto, żeby w tym posiłku były. I jako to jest właśnie w ten sposób zbilansowany posiłek, to najadasz się na długo, łatwiej Ci kontrolować apetyt. Więc trzeci punkt to było więcej błonnika, aby dostarczać.
Czwarty punkt to przyczyną, jedną z najczęstszych, największych, to zbyt mała ilość snu. Sen to nie tylko podstawa zdrowia, ale również odchudzania. Nie masz pojęcia, jak sen na ile procesów w naszym organizmie wpływa. Nawet ja pewnie wszystkich nie znam. Na pewno nie znam wszystkich. W każdym razie wiem tyle, że są na przykład badania, które potwierdzają, że osoby, które śpią na przykład pięć godzin, nawet jeden dzień tylko zarwą noc, to w tym momencie już kolejnego dnia zjedzą około pięćset kilokalorii więcej, tylko dlatego, że zarwali jedną noc. Znaczy zarwali, no spali pięć godzin, więc coś tam spali. A jeżeli notorycznie, taki, tak przewlekle śpisz po pięć, sześć godzin i ci się wydaje, że to jest odpowiednio wystarczająco i ty funkcjonujesz w ten sposób, no to pewnie masz rację. Wydaje ci się, bo nadal to jest zbyt mała ilość snu, żeby odpowiednio zregenerować nasz organizm. A to skutkuje tym, że muszę wyciszyć tutaj, widzę, bo mi coś plumka w telefonie. To skutkuje tym, że pojawiają się zaburzenia hormonalne. I znowu apetyt wzrasta, bo sterują tym hormony. Po drugie, nie możesz się najeść, jak już jesz, to nie odczuwasz takiego uczucia sytości, trudniej ci to osiągnąć, więc po pierwsze będziesz jadła częściej i więcej. Właśnie przez to, że się nie wysypiasz. No a kolejna sprawa, też masz mniej energii, no to pijesz więcej różnych napojów, energetyków czy jakichś słodkich napojów, sięgasz po słodycze, no bo organizm doskonale wie, że jak jest nie, niezregenerowany, to najszyb-, najszybszą formą energii będzie spożyć, spożycie jakiegoś batona na przykład, tak? Albo jakiś ciastek, gdzie są cukry proste, żeby szybko mieć zastrzyk energii. Ale to jest błędne koło niestety, bo jak wiesz, jak zjesz na przykład batonika, to po pierwsze nim się nie najesz, a po drugie, jak za dużo tych bat-, batoników, ciastek czy owoc jeszcze do tego zjesz, to za pół godziny jesteś senna, bo jest spadek energii. No i jest takie błędne koło, że wtedy znów sięgasz po coś słodkiego, żeby podnieść sobie tą energię, pijesz piątą kawę, więc rekomenduję jednak zadbać o ten sen, który jest fundamentem twojego zdrowia, już nie chodzi tylko o odchudzanie, a bardzo pomoże ci schudnąć i pozbyć się brzucha. Moje podopieczne, które właśnie mogą sobie pozwolić na ten przywilej, żeby spać siedem, osiem, dziewięć godzin na dobę, no to tysiące już podopiecznych, więc, ym, widzę to, że łatwiej tym kobietom po prostu schudnąć, to odchudzanie przychodzi łatwiej, przyjemniej, są bardziej najedzone, syte, łatwiej im kontrolować apetyt, no i mają lepsze efekty w krótszym czasie. Wiem, że nie każdy ma możliwość oczywiście spać te siedem osiem godzin, bo praca, bo praca na zmiany na przykład, albo małe dzieci, no są różne powody. I miej świadomość po prostu tego, że trudniej będzie ci schudnąć, ale jak najbardziej nadal jest to możliwe, nawet jeżeli się nie wysypiasz, pod warunkiem, że wdrożysz inne wskazówki, o których mówiłem i będę mówił w tym podcaście. Piąta przyczyna to jesz oglądając telewizor, jesz oglądając filmiki na YouTubie, ogląd- no coś robisz, jesteś zajęta i w trakcie jesz, czyli nie jesteś skupiona na jedzeniu. Taki mało, o-, mało oczywisty powód, albo rzadko się o tym mówi, ale to również potwierdzają badania. No i czasy, jakie mamy, przyczyniają się do tego, że często jemy w rozproszeniu, prawda? Że coś robimy w międzyczasie i jemy. I badania pokazały, że jeżeli tak robisz, no to zjesz więcej kilokalorii. Po prostu trudniej ci się najeść, jak nie myślisz o jedzeniu. I to trudne, nawet ja z tym walczę, prawda jest taka, żeby skupić się tylko na jedzeniu, jeżeli jem, to tylko jem. Bo często jest tak, że faktycznie włączam sobie, gdzieś coś leci w tle, coś oglądam, jakiś filmik sobie puszczę, włączę i nie skupiam się tak na jedzeniu, ale no ja nie mam nadwagi, nie walczę z otyłością. Jeżeli ty się zmagasz z tym, no to być może to jest jakiś kolejny sposób, który pomoże ci kontrolować apetyt i ułatwi ci odchudzanie, żebyś przez te pięć, dziesięć, piętnaście minut, jak spożywasz posiłek, skupiła się tylko na tym, co jesz, bo w ten sposób szybciej się najesz, będziesz bardziej syta. Szósta przyczyna to nadmiar stresu. No i tutaj nie ma jakiejś złotej zasady, no bo oboje dobrze wiemy, że stres rujnuje nasze zdrowie i również rujnuje odchudzanie. Jest wiele badań, które potwierdzają, że negatywnie wpływa na gospodarkę hormonalną, że dosłownie rujnuje, niszczy nasze zdrowie i trudniej będzie ci schudnąć. Większość jednak, bo jakieś sześćdziesiąt procent, tak potwierdzają badania, statystyki, będzie jadła więcej, jeżeli masz dużo stresu na co dzień. Są takie osoby, które jak mają dużo stresu, jedzą mniej, jednak jest to mniejszość, to jest jakieś czterdzieści procent ludzi. Więc być może, na, nie wiem, do jakiej grupy należysz. W każdym razie No to nie muszę Ci tego tłumaczyć, chyba że stres no, nas wykańcza dosłownie. I warto znaleźć czas dla siebie. Warto znaleźć chociaż w ciągu dnia piętnaście minut, dwadzieścia minut, godzinę tylko dla siebie. Nie wiem, w jaki sposób to spędzisz ten czas. Może po prostu wyjść na spacer, tak jak robią to moje podopieczne. Bo przy okazji, że nabijają kroki, czyli mają aktywność dodatkową, to pomaga przyspieszyć metabolizm, pomaga im schudnąć. Mamy przeważnie cel siedem do dziesięciu tysięcy kroków w ciągu dnia z podopiecznymi. I przy okazji również głowa odpoczywa, tak kolokwialnie mówiąc. Ten stres jest mniejszy, poziom kortyzolu również spada, tak? Więc bardzo działa to tak kojąco na naszą głowę. Jest jakieś rozwiązanie. Można również pójść na saunę, można iść do kosmetyczki, no to, co po prostu lubisz, to, co ci sprawia przyjemność, żeby codziennie jakiś czas dla siebie znaleźć, czy książkę poczytać, czy no, na basen pojechać. Jak uważasz? Bo jest to jeden z elementów, który pozytywnie wpływa na twoje zdrowie i też pomoże ci schudnąć. Więc warto to sprawdzić, prawda? Idziemy dalej. Siódma przyczyna. Za długo się odchudzasz. Bardzo często kobiety mają efekt jojo. osiemdziesiąt procent, tak mówią statystyki kobiet, które próbują na własną rękę, stosują jakieś diety różne i tak dalej, i tak dalej, ma efekt jojo. Bardzo często wynika to z restrykcji, o czym powiedziałem na samym początku tego podcastu, że za duże restrykcje wprowadzają i nie są w stanie się tego, do tego stosować w perspektywie dwóch, trzech, czterech tygodni, po prostu się poddają, rezygnują. No nic dziwnego. Ja też bym się poddał, gdybym nie mógł jeść na przykład pieczywa, nie mógłbym jeść słodyczy, nie mógłbym zjeść fast fooda, nie mógłbym tego, tamtego i siamtego. W większości bym nie mógł, no to też by, by mi się odechciało po dwóch, trzech tygodniach, bo motywacja mija i to jest w stu procentach normalne. Więc być może, jeżeli próbowałaś już schudnąć i nie schudłaś, to nie jest to twoja wina. Po prostu źle się do tego zabrałaś, albo ktoś ci źle zasugerował, być może ta dieta była źle dopasowana, może byłaś głodna, może coś tam ci nie pasowało, więc warto sprawdzić jeszcze raz, stestować coś innego. No a przy okazji, skoro słuchasz tego podcastu, to wierzę w to, że czegoś ciekawego już się nauczyłaś. Wróćmy do tematu tego, że się za długo odchudzasz. Co mam na myśli? Powiedziałem również w tym odcinku podcastu, że def-, sam deficyt kaloryczny w sobie nie jest zdrowy dla naszego organizmu, bo jest to niedobór różnych składników odżywczych. No chyba że fakt tego, że masz bardzo dużą nadwagę, jest większy, jakby korzyści z tego, że schudniesz, są większe niż negatywy tego deficytu kalorycznego. Bo zawsze jakieś negatywne ko-, skutki są deficytu, a tym bardziej, jeżeli jest on utrzymywany w dłuższej perspektywie czasu, jest niedobór. Na przykład dwa miesiące się odchudzasz, trzy miesiące jesteś w deficycie energetycznym, no to nie tylko zauważysz spadek energii, że już ci się mniej chce, że masz mniej chęci, mniej motywacji i tak czu-, będziesz czuła się osłabiona, bo to jest normalne już po trzech miesiącach deficytu energetycznego, ale również jest zaburzona twoja gospodarka hormonalna. I to znowu wpływa na to, że twój apetyt wzrasta, grelina, leptyna, kortyzol, no różne hormony po prostu mają wpływ na to, że będą utrudniać ci odchudzanie. I większość ludzi tego nie wie, większość kobiet tego nie wie i nadal próbują schudnąć, cisną tam, zarzynają się, dalej w tym deficycie tkwią jak najdłużej, bo one chcą schudnąć na przykład trzydzieści kilogramów, tak? I najczęściej się kończy tak, że po trzech miesiącach już jest tak duży apetyt, takie zniechęcenie, brak energii, brak chęci, e, mają dość tego odchudzania, rezygnują i efekt jojo gotowy. A co robię z moimi podopiecznymi? Najczęściej po dwóch, trzech miesiącach, po czterech, zależy od przypadku, bo to też indywidualnie trzeba dopasować, zależy od wielu czynników, robimy przerwę. To znaczy sugeruję, żeby po prostu na przykład dwa tygodnie, trzy tygodnie, cztery tygodnie, to znów jest uwarunkowane indywidualnie, zrobić przerwę, jeść więcej. Ja wiem, często tłumaczę, ja wiem, że w tym czasie nie będzie ci waga spadała i centymetry nie będą się zmniejszać, no bo zaczniemy jeść więcej. Ja wiem, że ci zależy na czasie, wiem, że ty byś chciała szybko schudnąć. Z tym, że zrozum, że jak zrobimy tą przerwę, nawet ten miesiąc nie będziesz chudła, ale twoje zdrowie ci za to podziękuje. Będziesz czuła się lepiej, będziesz miała więcej energii, gospodarka hormonalna wróci w miarę do normy, do prawidłowego funkcjonowania, ewentualnie uzupełnisz jakieś niedobory różnych składników, no bo będzie więcej jedzenia, nie? I wtedy ze zdwojoną siłą ruszysz z powrotem właśnie wchodząc w deficyt energetyczny. Ale zlu-, zrób tą cholerną przerwę, bo to jest jedno z, z narzędzi tego, żebyś schudła raz na zawsze, raz na zawsze pozbyła się brzucha. I tobie, jeżeli słuchasz ten odcinek podcastu, również sugeruję to robić. Daj sobie więcej czasu. Nawet jeżeli jesteś trzy miesiące w deficycie energetycznym i schudłaś tylko sześć kilogramów, to nadal tak czy inaczej zrobiłbym tą przerwę. Zrobiłbym przerwę trzytygodniową, czterotygodniową. Jak to zrobić? Obliczasz sobie na przykład na mojej stronie karol pieczka kropka p l, wchodzisz w internet, wpisujesz karol pieczka kropka p l i tam masz kalkulator kilokalorii. Darmowy, bezpłatny. Obliczasz sobie, ile tych kalorii jeść, żeby być na zerze energetycznym, żeby ani nie chudnąć, ani nie tyć, żeby utrzymać masę ciała. O to nam chodzi, żeby utrzymać. Obliczasz i wyskoczy ci na przykład, że musisz jeść dwa tysiące do dwa tysiące stu kilokalorii. No i zaczynasz tyle jeść właśnie. Czyli twoim zadaniem wtedy, celem jest nie schudnąć, ani nie przytyć. Mniej więcej tą wagę utrzymywać na przykład przez miesiąc, bo nie tylko twoje, twój organizm odpocznie, ale również twoja głowa. Bo będziesz mogła jeść więcej, na więcej będziesz mogła sobie pozwolić, więc odpoczniesz od diety, a nadal będziesz miała to w miarę pod kontrolą. I jak już odpoczniesz ten miesiąc czy, czy trzy tygodnie, wchodzisz znowu w deficyt energetyczny i dalej kontynuujesz odchudzanie. I im dłużej jesteś właśnie w deficycie, im więcej masz do schudnięcia, tym częściej te przerwy później trzeba robić. Na przykład pierwsza przerwa jest po trzech miesiącach, druga przerwa jest po kolejnym miesiącu, trzecia przerwa jest znowu po miesiącu. I tak to trzeba dostosować odpowiednio. Nie wiem dokładnie, jak to by, jak to powinno być w Twoim przypadku, bo to jest znowu indywidualna sprawa i musiałbym poznać Twój przypadek i też objawy, jak się czujesz i tak dalej, i wtedy to dopasować. Jednak miej świadomość po prostu, że takie przerwy warto stosować. Dobrze, to tyle, co chciałem powiedzieć. Poznałaś siedem powodów, przyczyn dużego apetytu, chęci na słodycze, napadów głodu i podjadania. Daj znać w komentarzu, jak myślisz, co jest u Ciebie powodem właśnie podjadania, jaką diagnozę sobie postawiłaś. No i pamiętaj zasubskrybować ten kanał, aby być na bieżąco z kolejnymi odcinkami na temat zdrowia i odchudzania. Swoją drogą jeszcze dziękuję. Dziękuję za wszystkie subskrypcje tego kanału, bo jest Was coraz więcej. Pozdrawiam, Karol Pieczka z tej strony. Do usłyszenia. Cześć.